Widzew, który rozbił bank w zimowym okienku, przegrał jeden do trzech z Jagiellonią Białystok, którą krytykowano za zwlekanie z transferami. Czy to faktycznie tak niespodziewany wynik? Czego brakowało Widzewowi, a także jak zaprezentowali się debiutanci? Zapraszam. No, trzeba przyznać, że w ciekawy sposób rozstrzygnął się dla mnie hit dziewiętnastej kolejki Ekstraklasy, zdecydowanie najciekawszy mecz, mecz, na który szczerze mówiąc najbardziej czekałem. Chyba moje zdanie podziela trener Adrian Siemieniec, który przed tym meczem też mówił, że wyczekiwał tego spotkania i jest bardzo ciekawy, co wydarzy się właściwie w tym sobotnim meczu na stadionie w Łodzi. No i wydarzyło się naprawdę sporo. Przede wszystkim jednak to spotkanie miało dać nam odpowiedzi na bardzo wiele pytań, bo i jeżeli chodzi o Jagiellonię Białystok, i tym bardziej jeżeli chodzi o Widzew, bardzo dużo wydarzyło się podczas tej przerwy zimowej. No i właśnie pytanie, jakie my dostaliśmy odpowiedzi podczas tego meczu. Jeżeli ktoś bardzo lubi takie górnolotne, bardzo dobrze brzmiące wnioski, no to może oczywiście powiedzieć, że Jagiellonia, która nie wydaje, pokonała Widzew, który wydał krocie, no i to oznacza, że nie warto wydawać pieniędzy, że Widzew wtopił tam ponad dwadzieścia milionów euro, ale ja bym na to tak nie patrzył. Nie patrzyłbym na to tylko przez pryzmat tego, co wydarzyło się w zimowym okienku transferowym, a bardziej przez pryzmat tego, co faktycznie działo się na boisku. Bo fakty są takie, że jeżeli chodzi o sam obraz gry, to na przykład w pierwszej połowie, mimo że to Jagiellonia prowadziła do przerwy, to zdecydowanie Widzew był tą stroną może nie dominującą, ale przeważającą. Widzewowi tak naprawdę w tym meczu przede wszystkim do pewnego momentu brakowało takiej skuteczności pod bramką, takich dobrych decyzji, może troszkę kreatywności, no bo jednak wszystko w Widzewie działało do momentu, kiedy w jakiś sposób zespół trenera Jovičevicia nie przedostał się w pole karne Jagiellonii, czy nie był w okolicach pola karnego drużyny z Białegostoku. Do tego momentu tak naprawdę wszystko działało. Trudno było w jakiś sposób się przyczepić do Widzewa, bo fantastycznie na początku tego meczu chociażby funkcjonował pressing. Tam piłkarze Widzewa zmusili do kilku błędów, na przykład Bernardo Vitala. Widzew bardzo dobrze tę piłkę odzyskiwał. Wydawało się, że w rozegraniu też jest naprawdę mocny, że wszystko to fajnie wygląda, fajnie funkcjonuje. No ale koniec końców, kiedy dochodziło co do czego, no to Widzewowi po prostu brakowało konkretów.
Jednak w tej pierwszej połowie obraz gry był taki, że to Widzew rozgrywał, Widzew częściej przebywał chociażby na połowie przeciwnika niż Jagiellonia Białystok. Widzew częściej faktycznie wchodził w pole karne, częściej starał się w jakiś sposób zdobyć bramkę. Jagiellonia tak naprawdę w ofensywie nie miała zbyt wiele. Widzew stworzył więcej zagrożenia, nawet tak powiem. Tylko że choć całościowo, ogółem, Widzew faktycznie miał więcej tego zagrożenia, bardziej to Jagiellonia była zepchnięta pod własną bramkę, to Jagiellonia miała tę najlepszą sytuację, najdogodniejszą okazję w tej pierwszej połowie. Wykorzystał ją zresztą Bartosz Mazurek, który zdobył swoją debiutancką bramkę w Ekstraklasie. Bardzo ładna akcja z lewej strony. Szczególnie trzeba docenić ruch Bartłomieja Wdowika, który tam ładnie poszedł na obieg. Koniec końców asysty nie ma przy tej bramce. Zaliczył ją Jesus Imaz, od którego ta piłka chyba bardziej się odbiła. No ale jednak Bartosz Mazurek dobrze wykończył tamtę sytuację, ale z drugiej strony tam też nie wystrzegł się błędu bramkarz Widzewa, Bartłomiej Drągowski. Nie wiem, jak to będzie wpływało na potencjalne może zmiany na pozycji bramkarza, o ile do tych zmian dojdzie, ale nie jest to fortunne. To jest bardzo niefortunne, że do takiego błędu doszło już na inaugurację, kiedy to sam Bartłomiej Drągowski no, miał być taką niekwestionowaną jedynką. Wydaje mi się, że po tym meczu to kwestionowanie się nie zacznie, ale przy kolejnych błędach, no myślę, że już tak naprawdę Bartłomiej Drągowski dostał taki sygnał ostrzegawczy. Ten błąd, choć na pewno nie sprawi, że on, nie wiem, teraz wypadnie ze składu, bo ma jednak silną pozycję, no to powiedziałbym, że tak daje go na cenzurowany. Natomiast jeżeli chodzi o samego Mazurka, to był bardzo dobry występ tego młodego piłkarza. Młodego piłkarza, który pamiętam, że w samej Ekstraklasie, w samej Jagiellonii debiutował właśnie meczu na stadionie Widzewa. To był mecz z Widzewem, wtedy Jagiellonia wygrała koniec końców jeden do zera, bramka Mateusza Skrzypczaka, jeżeli się nie mylę. No i w tamtym meczu Bartosz Mazurek wszedł na boisko od pierwszej minuty, wyszedł w tym wyjściowym składzie, to był jego debiut, od razu został tak naprawdę wrzucony na głęboką wodę i pamiętam, że to był no nie koszmarny występ Bartosza Mazurka, ale to był występ strasznie niemrawy. Mazurek był wtedy bardzo, bardzo niewidzialny, no i zszedł koniec końców w przerwie, więc no to był taki kubeł zimnej wody, bym powiedział, wylany na głowę tego młodego piłkarza. No a w tym spotkaniu bardzo dobrze widać ten progres od tego takiego przestraszonego, no powiedzmy sobie szczerze, niedorastającego na poziom ekstraklasy Mazurka do Bartosza Mazurka, który w tym momencie w Jagiellonii no chyba jest jedną z takich coraz bardziej promieniujących, powiedziałbym, postaci. Jest coraz ważniejszą postacią w Jadze. To pokazuje też, że wyszedł w tym meczu jednak od pierwszej minuty. No i zdobył bramkę, zaliczył naprawdę dobry występ. Jeżeli chodzi o Wdowika, on też zaliczył bardzo dobry występ, choć mi, szczerze mówiąc, nie wiem czy na M V P tego meczu, ale moim zdaniem zasłużył na taki tytuł zawodnika meczu, no powiedzmy Norbert Wojtuszek. Świetne generalnie boki obrony Jagiellonii, bardzo dobrze działały, nie pozwalali czy Wdowik, czy Wojtuszek, jakkolwiek piłkarzom Widzewa przedzierać się czy lewą, czy prawą stroną, bardzo dobrze sobie radzili. No i też sam Wojtuszek zaliczał naprawdę sporo odbiorów. W tej pierwszej połowie szczególnie jego gra była kluczowa, bo poniekąd nadrabiał błędy Bernardo Vitala, to znaczy Portugalczyk naprawdę miał sporo tych pomyłek, a Norbert Wojtuszek bardzo często sprzątał ten bałagan po portugalskim stoperze. Potem też w drugiej połowie zdobył oczywiście bramkę, bramkę już wtedy na trzy do zera. No ale właśnie, co w takim razie ten mecz mówi nam o tym nowym, wciąż wielkim Widzewie, bo nadal takie są ambicje, a to jest jednak dosyć bolesna porażka. Na pewno nie jest jeszcze zasadne jakieś wydawanie wyroków czy wysnuwanie jakichś takich daleko idących wniosków, bo tak jak mówię, zejdźmy na ziemię. Widzew grał jako drużyna walcząca o utrzymanie, z zespołem walczącym w tym momencie o najwyższe cele, to raz, a dwa z zespołem, który no, cieszy się w Ekstraklasie taką renomą, no drużyny, z którą się gra chyba najciężej, bo wielu trenerów tak wypowiada się faktycznie na temat Jagiellonii, więc naprawdę ja bym był nadal w miarę spokojny, jeżeli chodzi o Widzew, choć nie powstrzymuję się od krytykowania kwot chociażby wydawanych na transfery przez Widzew, czy ogólnie transferów Widzewa, no to uważam, że trzeba jeszcze naprawdę poczekać. Ale tutaj mam jednak taki zgrzyt, to znaczy w momencie, kiedy działacze Widzewa, sam prezes Dobrzycki, sam prezes Michał Rydz, czy sam właściciel Robert Dobrzycki, kiedy ci ludzie zwalniali chociażby trenerów podczas tej rundy jesiennej, zwalniali dyrektora sportowego Mindaugasa Nikoliciusa, wtedy jakoś tego czasu nie było. Wtedy jakoś to wszystko można było zrobić od tak, od razu tak naprawdę, w przeciągu chwili. Więc ja rozumiem samą perspektywę, że ten mecz o niczym nie świadczy, tak, w dłuższym dystansie, ale jednak z drugiej strony uważam, że skoro ten Widzew działa w tak błyskawiczny sposób, to to jest argument, aby po tym meczu naprawdę ostrzej krytykować po prostu czy piłkarzy z Łodzi, czy ogólnie ten projekt. Jednak to jest porażka. No i wiemy dobrze, że w tej rundzie po takich kwotach wydanych na transfery każda porażka będzie bardzo bolesna dla Widzewa. Bardzo bolesna, bo oczekiwania no tak naprawdę nie mogą być wyżej. Widzew robi coś ponad całą ekstraklasę, więc jest to troszkę znamienne, że po takim meczu wylądował w strefie spadkowej. Przede wszystkim jednak na niekorzyść tych ruchów transferowych Widzewa no działa to, że dla każdego z piłkarzy debiutujących w tym meczu z Jagiellonią, no to jest taki potężny sygnał ostrzegawczy. To znaczy, nie mówię o Przemysławie Wiśniewskim, on wszedł w dosłownie samej końcówce. Fajnie pokazał się Kornwik i to chyba byłoby na tyle. Jeżeli chodzi o Bukariego, masa strat, naprawdę masa strat i o ile też nie chciałbym tutaj właśnie wydawać jakichś wyroków, że to już jest klapa transferowa, to był pierwszy mecz, spokojnie. Ale mam naprawdę wątpliwości po tym meczu i nie umiem powiedzieć, czy on, nawet jeżeli chciałby mnie przekonywać Robert Dobrzycki czy Dariusz Adamczuk, no nie jestem w stanie po tym meczu powiedzieć, że to jest piłkarz godny rekordu Ekstraklasy i warty tych pieniędzy, które Widzew na niego wydał. To samo się tyczy też innych zawodników. Z nie najlepszej strony pokazał się też w tym meczu Lukas Leaea. Lukas Leaea bądź Lukas Lerager. Nadal się zastanawiam, jak mówić, więc swoją drogą dajcie znać, co waszym zdaniem jest lepszą formą, czy ta poprawna, czy ta powiedzmy spolszczona. Natomiast jeżeli chodzi o Duńczyka, no mam wrażenie, że on w tym meczu bardziej się skupiał na decyzjach sędziowskich niż na grze. I nawet w końcówce było takie jedno zagranie, które moim zdaniem najdobitniej pokazało, że Lukas Leaea nie myśli w tym momencie o, o grze, o jakimś powiedzmy dobrym zagraniu. Nie był skoncentrowany na piłce. Takie kompletnie niecelne podanie, gdzie wiadomo, że piłkarz z taką renomą, na takim poziomie grający w przeszłości, no takiej piłki by nie stracił, nie zagrał. Widać, że był bardzo zagotowany. To też w pewien sposób jednak skłania mnie do tego, by nie oceniać go, bo widać, że to był mecz dla niego szczególny, no chyba że Lukas Leaea zawsze jest taki gadatliwy i po prostu w taki sposób zachowuje się <clears throat> na boisku. Tacy piłkarze też są, natomiast to był występ dosyć słaby. Christopher Cheng, powiem tak, kilka momentów fajnych, ale jeżeli chodzi o tego piłkarza, mam wrażenie, że on jest przede wszystkim bardzo chaotyczny. Bardzo często dostawał chociażby reprymendy od kolegów z boiska. To zauważyłem, że często do Chenga mówili wróć, tu się przesuń i tak dalej. Jakby to był piłkarz troszkę niezdyscyplinowany taktycznie. Nie wiem, jak to ocenia Igor Jovičević, ale to jest piłkarz z fajnym takim drygiem. Widać, że w tej ofensywie faktycznie on potrafi się odnaleźć.
ale z drugiej strony też w tej ofensywie, kiedy już dostawał piłkę, to albo zagrywał niecelnie, albo dośrodkowywał prosto w ręce Abramowicza. No nie był to najlepszy debiut Czenga, nie był to najlepszy debiut Bukariego, no i tak koniec końców, no nie był to najlepszy debiut Drągowskiego, bo tu nawet nie chodzi o bramki stracone, karny i ten strzał Wojtuszka był nie do obrony, ale no jeżeli chodzi o bramkę Mazurka, dało się zrobić więcej. No i widać też, że tam wszystko się musi zgrać. Także nadal uważam, że Widzewowi trzeba dać czas, ale to jest taki mój punkt widzenia, mój subiektywny punkt widzenia, kiedy mam być taki w pełni obiektywny, a gdybym chciał być choćby lekko realistyczny i powiedziałbym symetryczny wobec tego, jak zachowywał się Widzew w tym sezonie, jakie podejmował decyzje, no to droga wolna do krytyki tak naprawdę Widzewa po tym meczu, no bo przecież czas w piłce, po co czas? Można od razu jakieś wyroki wydawać, tak czynił Widzew w tej rundzie jesiennej, więc czemu by tak nie robić po meczu z Jagiellonią? Ale tak zupełnie serio, czy to był jakiś fatalny mecz Widzewa? Nie powiedziałbym, to był bardzo dobry mecz Jagiellonii, szczególnie w drugiej połowie, kiedy Jaga faktycznie już poszła jak po swoje, ten rzut karny sporo też dał, sporo dał tej pewności siebie, no bo wtedy było już dwa do zera, przy jeden do zera była jeszcze chociażby sytuacja Bukariego, kiedy to nie trafił uderzając głową. Też taka naprawdę bardzo dobra sytuacja. I ja wiem, wiem, że ten piłkarz będzie miał jeszcze pewnie sporo takich sytuacji i trzeba mu dać czas, no ale jednak tej setki nie wykorzystał. Natomiast Jaga bardzo dobrze przede wszystkim w jakiś sposób wybijała Widzew z rytmu, w pewien sposób tę piłkę gdzieś zawsze tam dziubnęła i była w stanie ją przejąć. Moim zdaniem to był nie najlepszy mecz Tarasa Romańczuka i to tak lekko mówiąc, to znaczy kapitan Jagiellonii naprawdę zagrał no chyba znacznie poniżej oczekiwań. Była taka sytuacja w środku pola, kiedy Emil Kornvig no zabrał mu piłkę w zdecydowanie zbyt prosty sposób, dużo też niecelnych podań, ale poza tym, jeżeli chodzi o Jagiellonię, naprawdę dobre występy. Nawet Kamil Jóźwiak, którego myślałem, że po tym meczu skrytykuję, tak patrząc na to, jak wszedł w ten mecz, chyba nie zagrał najgorzej. A jeśli chodzi o debiutantów, to w Jagiellonii trudno powiedzieć, bo Nahuel Leiva miał jakieś tam kilka, powiedzmy, fajnych momentów, ale to były takie naprawdę, powiedziałbym, niewyraźne przebłyski. Poza tym Montoya chyba kilka razy dotknął piłkę, podobnie jak Bażdar, więc tutaj nie ma jeszcze nic do oceny. Natomiast przede wszystkim świetny Wojtuszek, świetny Wdowik. Te boki Zwróciłbym uwagę na to, jak one się przyczyniły do tego wyniku, bo Widzew jednak głównie atakował tymi bocznymi sektorami, a parę momentów, kiedy Widzew starał się troszkę bardziej środkiem rozegrać swoje akcje, wtedy faktycznie było to zagrożenie, więc naprawdę widać, że te boki były trzymane na wysokim poziomie. A z kolei jeżeli chodzi o Widzew, to też mam wrażenie, że w pewnych momentach troszkę jednak za bardzo się odkrywał. W tej pierwszej połowie szczególnie, no bo bramka tak de facto padła po stracie piłki, stracie piłki, która nie byłaby sama w sobie groźna, gdyby nie to, że Widzew tam zaspał, bo nie odbudował ustawienia, a też ta akcja Jagi nie była na tyle perfekcyjnie przeprowadzona, aby w tamtym momencie tak wolno wracać. A poza tym też często Widzew starał się rozgrywać trójką i uważam, że to ma sens, kiedy pomiędzy stoperów wchodzi chociażby Julian Szechu i wtedy wyżej wychodzi, no w tym wypadku Krajewski i Czeng, to ma jak najbardziej sens. Wtedy jest trzech obrońców, zawsze jest, powiedziałbym, opcja, aby się obronić. Ale w takich momentach, kiedy Widzew autentycznie czasem w ataku grał po prostu dwójką stoperów, a i tak Krajewski z Czengiem byli bardzo wysoko, Leaea i Szechu też byli gdzieś pod polem karnym, no to to jest taka sytuacja, gdzie strata jest niewybaczalna i Widzew w pewien sposób się przekonał o tym na własnej skórze. Ale widzę też, tak jak mówię, nadal w zespole z Łodzi ten brak zgrania, to, że to się wszystko musi dograć, przeciąć, bo były takie momenty, nawet taka piłka prostopadła, kiedy wyszedł chyba Drągowski, wtedy obok niego był Czeng, no i oni nie byli w stanie się tak momentalnie dogadać, porozumieć w tej sytuacji, więc tak jak mówię, dałbym naprawdę wiele czasu, ale z drugiej strony nie chcę dawać tego czasu przez pewne decyzje Widzewa, które były podejmowane pochopnie. No to można by wydać tutaj też pochopny wyrok. Ale jeżeli chodzi o Jagę, naprawdę dobre spotkanie, przede wszystkim też takim, powiedziałbym, no, aspektem, który dał nam faktycznie odpowiedź na jakieś kluczowe pytanie, było to, czy Afimico Pululu będzie jeszcze chciał grać w ogóle dla Jagiellonii. No myślę, że ten mecz pokazał, że jeszcze mu się chce, że jeszcze chce grać dla Jagiellonii, no chyba że robi dobrą minę do złej gry, ale w tym wypadku akurat z tą grą było naprawdę dobrze, bo poza bramką też parę sytuacji, gdzie naprawdę fajnie piłkę czy wywalczył, czy dał się sfaulować, czy ładnie zgrał. Dobry mecz Afimico Pululu. No i teraz pytanie, jak to wszystko rozegra trener Siemieniec, no bo Samet Bażdar był sprowadzany jako właściwie takie potwierdzenie odejścia Pululu, a w tym momencie wydaje się, że bliżej niż odejścia jest pozostania w Jagiellonii, więc to jest też bardzo ciekawe, jak to się rozegra. Ale wspomniałem o tym, jak ten mecz świadczy o Widzewie. No to w takim razie, jak teraz zostały zweryfikowane te obawy o Jagiellonię, bo te obawy się pojawiały, bardzo dużo mówiło się o tym, że zabraknie transferów, że ta kadra jest niekompletna, że ta kadra jest niewystarczająco jakościowa. To bym rozłożył na kilka kwestii. Po pierwsze, trener Siemieniec uspokajał i to mnie w pewien sposób przekonuje, tym bardziej, że trener Siemieniec, jeżeli chodzi o mecze z Widzewem, to ma same dobre wspomnienia, bo to jest jego szóste zwycięstwo w szóstym meczu przeciwko Widzewowi, stuprocentowa skuteczność, ale to tak powiedziałbym pół żartem, pół serio, tak zupełnie na poważnie, jeżeli chodzi o Jagiellonię, to tak. Jeżeli ma, jeżeli faktycznie są w tym momencie braki kadrowe, to one nie wyjdą od razu. One nie wyjdą od razu, tylko one wyjdą na dłuższym dystansie, bo pamiętajmy też, że sezon i końcowy wynik to nie jest sprint, to nie jest jeden mecz, tylko to jest maraton, to jest kilkanaście, a w przypadku Jagiellonii nawet kilkadziesiąt spotkań, więc jeżeli wyjdą problemy kadrowe, o ile one mają miejsce, jeżeli wyjdą problemy z jakością, no to one wyjdą po prostu w dłuższej perspektywie i naprawdę nie skreślałbym po tym meczu, nie wyrzucał do śmietnika tej tezy, że faktycznie Jagiellonia zawaliła to okienko. Naprawdę bym tego nie skreślał, bo to jeszcze nie jest ten czas, to jest dopiero pierwsza kolejka rundy wiosennej. Po trzecie, zwróciłbym uwagę na to, że Jagiellonia, która jest wypoczęta, zazwyczaj gra na naprawdę świetnym poziomie i nawet potrafi się przejechać po przeciwnikach. Ja wiem, że tego nie pokazała pierwsza kolejka sezonu, bo mecz z Termalicą taki nie był, ale zwracam uwagę chociażby na początek poprzedniej rundy wiosennej, w poprzednim sezonie, kiedy Jaga przejechała się na przykład po Radomiaku. Jagiellonia potrafi w takie inauguracje, Jagiellonia potrafi w to, aby po prostu w pojedynczym meczu pokazać się dobrze. I to nie pierwszy raz, więc zwróciłbym naprawdę uwagę na to, że na dłuższym dystansie przekonamy się, czy faktycznie Jagiellonia zawaliła okienko, czy dyrektor Masłowski postąpił źle, czy tutaj faktycznie są braki kadrowe. Przekonamy się, natomiast ten jeden mecz to są cenne punkty Jagiellonii, bo one dają jej na moment chociaż drugie miejsce w tabeli, a jeżeli chodzi o Widzew, no to strefa spadkowa, powiedziałbym, że to nie wygląda zbyt dobrze. Nie mówię już tutaj nawet o tym, czy warto wydawać pieniądze, jak to świadczy o Robercie Dobrzyckim, jak to świadczy o Widzewie.
Ale to wygląda źle, to tak po prostu się gryzie. Po prostu to miejsce w strefie spadkowej jest takim obrazkiem, w który trudno uwierzyć, no i on sam w sobie naraża Widzew na pewną śmieszność. Dajcie znać w komentarzach oczywiście, co wy sądzicie na temat tego meczu, jakie wnioski pojawiły się wam w myślach po tym spotkaniu. Dawajcie znać w komentarzach, chętnie z wami podyskutuję. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem. Dziękuję, cześć.